Witamy w programie multimedialnym Familijny CD-Romek. Dzięki poszczególnym przyciskom możesz obejrzeć specjalnie przygotowany film, posłuchać piosenki i rozpocząć dalszą zabawę. Czekają na Ciebie animowane pucle, kolorowanki, animki i nauka języka angielskiego. W lodowym labiryncie pomożesz Gerdzie odnaleźć Kaja. Dzięki przygotowanym zabawom poznasz bohaterów bajki i spędzisz z nimi niezapomniane chwile. Dobrej zabawy!
Film. Tysiące lat temu na dalekiej północy żył okrutny książę ciemności, który postanowił zapanować nad ziemią. Otoczył ją lodowym lustrem, ponieważ chciał, aby szklista tafla zmieniła serca ludzi w nieczułe, zimne sople. Wówczas prędkie, dobre słońce swoim ostatnim promykiem rozbiło lodową powłokę na miliardy małych okruszków. Od tamtego czasu, raz do roku, nad krainę ziemską nadciąga zima. Strażniczką jej przyjścia jest Królowa Śniegu, władczyni surowa, lecz łaskawa, pilnująca porządku pór roku na świecie. Ta historia wydarzyła się niedawno, w jednym z północnych miasteczek. Był to czas, kiedy przyroda szykowała się do snu, a dzieci marzyły o łyżwach i sankach. Jednak niestety zima wcale nie przychodziła i chociaż była już na nią najwyższa pora, wciąż trwała słodna jesień.
Jak myślisz, Kaju, dlaczego jeszcze nie ma zimy?
Babcia opowiadała mi, że gdy była małą dziewczynką, też zima się spóźniała. Podobno Królowa Śniegu miała wtedy jakieś kłopoty.
Ciekawe, co się stało tym razem.
Nie wiem, Gerdo, ale czuję, że coś się musiało wydarzyć.
Chciałabym, żeby już było biało.
Nie martw się, zima w końcu przyjdzie. Królowa nie pozwoli na to, żeby w święta nie było śniegu.
Jednak myśl o zimie nie dawała Gerdzie spokoju. Czytała stare legendy, wypytywała dorosłych, lecz nikt z mieszkańców północnego miasteczka nie potrafił jej odpowiedzieć, dlaczego Królowa Śniegu nie okryła ziemi białym puchem. Mijały dni, a na świecie nadal panowała jesień.
No śpij, córeczko, dlaczego nie możesz zasnąć?
Tak bym chciała pomóc Królowej Śniegu.
Nie martw się, może już jutro pójdziesz na sanki, kto wie. Dobranoc, Gerdo.
Film. Kiedy Gerda zamknęła oczy, przyśnił jej się przepiękny zimowy krajobraz. Lekkie gwiazdki sypały się z nieba jak puch, mróz namalował na szybach obrazy, a domy ubrały się w białe śniegowe czapy. Całe miasto przypominało cudowną, baśniową krainę. Nagle przed dom zajechały sanie, zaprzężone w białą niedźwiedzicę. Siedziała w nich Królowa Śniegu. Gerda zobaczyła wybiegającego z domu Kaja. Chłopiec zasiadł obok pięknej pani i odjechał z nią w dal. Wtedy usłyszała dźwięk dzwonków i radosne nawoływania.
Hej ho!
Do pokoju wskoczył święty Mikołaj.
Witaj, Gerdo. Spełnię dziś każde twoje życzenie.
Jawa to czy sen?
Chciałabym odnaleźć Kaja.
Pomogę ci. Weź moje sanie. Renifery zaniosą cię do twojego przyjaciela. Pędźcie, mądre reny! Powodzenia!
Dziękuję!
Film, film.
Wędruję całe noce i całe dnie. Przeczucia dobre wciąż prowadzą mnie. Błądzę, szukam, gdzie jesteś, Kaju, gdzie? I bystrej rzeki już pytałam się. Nic nie wie, choć po świecie ciągle mknie. Jakbym chciała znów ujrzeć twoją twarz. Piękny renie, drogę wskaż. Wietrze pędź, chmuro gnaj, mego Kaja mi daj. Szukam wciąż, płynie czas, nie rozdzieli nikt nas. Miły mój, znajdę cię, ren zaniesie dziś mnie do pałacu królowej złej. Promyk słońca to wie, dzisiaj zobaczę cię. Kwiatek uśmiech mi śle, wiem, że nie będzie źle. Łza gorąca jak żar stopi królowej czar. Drogi Kaju, gdzie jesteś, gdzie? Piękny renie, drogę wskaż. Wietrze pędź, chmuro gnaj, mego Kaja mi daj. Szukam wciąż, płynie czas, nie rozdzieli nikt nas. Miły mój, znajdę cię, ren zaniesie dziś mnie do pałacu Królowej złej. Promyk słońca to wie, dzisiaj zobaczę cię. Kwiatek uśmiech mi śle, wiem, że nie będzie źle. Łza gorąca jak żar stopi królowej czar. Drogi Kaju, gdzie jesteś, gdzie? Drogi Kaju, gdzie jesteś, gdzie?
Film. Po długiej podróży reny zatrzymały się przed pałacem Królowej Śniegu. Biała Niedźwiedzica nie była zadowolona z przyjazdu gości. Rozgorzała wielka bitwa na śnieżki.
O, masz! A masz! Zwycięstwo!
Gerda wbiegła do lodowej budowli i stanęła w wielkiej komnacie Królowej Śniegu. Lodowa Królowa już czekała na Gerdę.
Zła królowo, porwałaś Kaja! Gdzie on jest?
Uwolnię go, jeśli pomożesz mi rozwikłać zagadkę. Zgadnij, którą kartę powinnam odkryć. Inaczej zima nigdy nie pojawi się na ziemi.
To proste. Hurra! Udało się!
Udało się! Hurra!
Z nieba zaczęły lecieć śniegowe gwiazdki i zapanowała najprawdziwsza zima. Cały świat opanowała radość. Kaj i Gerda szczęśliwi opuścili pałac Królowej Śniegu i wrócili do domu. Film. Nagle mała bohaterka znalazła się w swoim pokoju.
Wstawaj, córeczko, zima przyszła, za oknem jest pełno śniegu.
Mamusiu, nie uwierzysz, kiedy ci opowiem, gdzie ja dzisiaj byłam.
Zobacz, kto do ciebie przyszedł.
Kaju, opowiedz mamie, jak uwolniłam cię od królowej śniegu.
Królowa Śniegu? Nic nie pamiętam.
Gerdo, to był tylko sen.
A co wy wiecie?
Leciutki, miękki puch Królowa śniegu wprawiła w ruch, dmuchnęła chłodem, zmroziła lodem świat. Za oknem jest jak w bajce, a w rozmarzonych oczach dzieci mała iskierka wciąż się świeci. Mikołaj saniami gna, niechaj kolenda w nas gra. W okruszkach śniegu lecą marzenia, pod białym puchem śpi pani ziemia. Spójrz, mała gwiazdka mruga serdecznie, wyślij życzenie do niej koniecznie, na pewno spełni się. Dziś w sercach ludzi miłość zaśpiewa, nikt nie grymasi, nikt się nie gniewa. Księżyc złocisty i śmiech perlisty, piękny świąteczny świat.
Labirynt.
Menu.
Ticzersik.
Kolorowanka. Menu.
Ticzersik. Ticzersik.
Christmas tree, gift. Glass ball. Santa Claus. Christmas tree, Christmas tree.
Santa
Następny Ticzersik.
Claus.
Jacket.
Następny Ticzersik.
Glove. Glove.
Scarf.
Cap. Jacket.
Następny Ticzersik.
Toothpaste.
Następny Ticzersik.
Towel. Toothpaste. Soap. Sponge. Sponge. Comb. Towel.
Następny Ticzersik.
7, 6, 5, 4, 3, 3, 1, 1, 9, 9.
6, 2, 2, 10, 8.
Menu. Animki.
Następna animka. Następna animka.
Menu. Ticzersik. Wyjście.